Cześć, Sherloczku, czemu trzeszczysz? Jest chyba 9 stycznia. Nie, nawet nie chyba, jest 9 stycznia i jest 11 rano. To znaczy jest prawdziwa 11 rano. Zgodnie ze słońcem, z jego ruchem, pozornym ruchem, prawda? Wiadomo, Kopernik miał rację <laughs> i był kobietą Sherloczku. Jest najzimniejszy dzień w roku, przynajmniej jak na razie, bo nad ranem było minus 19 stopni. W tej chwili jest minus 17, więc szał. Nie wiem, czy to widać, pewnie nie widać, <laughs> jaka para się wydobywa z ust. Tak. Okej. Olsenek kultury. Tak, dziękuję. Wredne wrzeszczące to Olsen. Ten siwiutki to Sherlock. Sherlock, Sherlock się trzęsie, bo jest mu zimno. Załatwimy to szybko, ok, Sherloczku? Idziecie ze mną? No dobra. A więc jest najzimniejszy dzień w roku, przynajmniej na razie w tym. <laughs> To nie trudno, jest dopiero 9 stycznia. Okej. Tak wygląda najzimniejszy Olsen! Spokój! Dziękuję. To nie na długo ten spokój. Tak wygląda mój ogród w najzimniejszy dzień w roku. Śniegu jest dość mało. No ale po kolei. Tutaj mamy jakąś biedną jabłonkę. Ta jabłonka jest teoretycznie karłowa, dlatego wylądowała w grządce z różami. A właśnie, poza nią są róże i różne inne firletki. To są oczywiście samosiejne. Jejku, jak to się nazywa? Ma takie śliczne, żółte kwiatki i robi się z tego olej, to znaczy z nasion. O, wiesiołek, tak. To jest piękne, prawda? No, złapiesz ostrość? Złapiesz? Nie złapiesz? Jak to nie złapiesz? No widzicie, jestem fotografem, ale aparatczyk ze mnie zgorszy. Okej. To jest grządka na szparagi. W grządce na szparagi, tu jest dowód na to, że to grządka na szparagi. Ale w grządce na szparagi głównie <laughs> rosła werbena patagońska. To taki mój mały standard. A to jest obrzydliwie zaniedbany przez ptaki karmnik. Zapomniały, że tam mają mnóstwo jedzenia i w ogóle nie przychodzą. Nie rozumiem. Może to dlatego, że Sylwester był taki, jaki był, potworny i wszystkie ptaki uciekły. Nie wiem.
Tu kilka małych, malusieńkich drzewek owocowych, a tam iglaczki. A to są iglaczki Gabrysia. Zażyczył sobie, to ma. Oprócz iglaczków rośnie tam mnóstwo różnych innych rzeczy, ale to już niekoniecznie za jego wiedzą i zgodą. <laughs> Okej, dobra. Tak wygląda front. O jejku. A tak wygląda front, front, czyli o, tak wygląda kopuła. Kopuła jest kompletnie zamarznięta i boję się do niej wejść, bo tak mniej więcej 3 czy 4 dni przed mrozem posadziłam sałatę i boję się zobaczyć, co się z nią dzieje. Okej, idziemy dalej. To jest grządka na ziemniaki. Jedna z nielicznych porządnie wyplewionych. To jest... Tak, tu jest grządka. Ja wiem, że jej nie widać, ale ona tam jest i to jest jakaś resztka kapusty, której nie zdążyły zeżreć ślimaki. A tam jest jarmuż i pory. Okej. A to czereśnia, tak nawiasem mówiąc. Tak. Okej, no to tu mamy pory, których nie zdążyłam zebrać, zanim zamarzło i już pewnie nie zdążę w związku z tym. Tak, tędy się nie chodzi, to jest ścieżka Sherlocka, ale prawdziwa ścieżka jest o tu. Tak. O, tutaj jakieś warchlaki szukają trufli. Tak. Tu była fasola. To są dowody na to, że tu była fasola. A tutaj, tu gdzie werbena patagońska, tu miały być rozmaite rzeczy. Marchewka, pietruszka, fasolka szparagowa, była głównie werbena patagońska. Ale za to... O, a tu są buraki. <laughs> Buraki i chyba brukiew. I tak, nie mam szans ich wyciągnąć teraz. No cóż. A tu, o tu, to jest czosnek. To znaczy, no jest, ale mało go widać. Okej. Tutaj jest grządka na zioła. I w zasadzie tylko szałwia żyje tutaj super, bo rozmaryn w ogóle. To jest... O, jaki cień. O, słoneczko.
To jest piołun, melisa i w ogóle mnóstwo różności. A to jest ul na murarki. Murarki mieszkają za drewnem. Hej, a to jest Eryk. Cześć, Eryczku! Małe kotki nie wychodzą, jak jest tak strasznie zimno. Tak? No właśnie. Okej. To jest grządka, w której miała być fasola i parę innych rzeczy, ale są <laughs> maliny. Tak jest. Nie pytaj czemu, po prostu tak jest. To nie było planowane, żeby była jasność. To jest jabłonka, która prawdopodobnie powinna zostać ścięta, ale jakoś nie mam sumienia. Tutaj były dynie. I werbena patagońska. <laughs> Tutaj była kukurydza. Było jej całkiem sporo. Tylko nie zdążyłam jej wyrzucić. Tak, niestety. To jest moja ukochana jabłonka. Ale to po prostu ukochana. Uwielbiam to drzewo. Mimo że jabłka daje obrzydliwe i niefajne. Tam dalej nie pójdziemy, gdyż tam po pierwsze nie ma nic ciekawego. Tam jest za dużo cienia, więc nie rosną tam warzywa. Tam jest miejsce na ognisko i taki mały zrębkowy tarasik. I żywopłot. No najważniejszy jest żywopłot. Ponieważ tam są góry, ale przed górami są domy, więc tam. A tu jest kompost. I kompost. Wiadomo, złoto każdego ogrodu. Tak. Miałam przesypać, zanim się zrobiło okropnie, bo gotowego kompostu, o tam właśnie, tam nie ma już prawie wcale. Miałam przesypać. To jest kompost prawie gotowy. Widzisz, jak go malutko. W porównaniu z kupą, którą właśnie w tej chwili robimy. O rany! Ale! Kurde. Ale niesamowite. Te one lodowe. Przyjdę tu zrobić zdjęcia, bo nie ufam. Nie ufam temu aparatu filmowemu. Okej. Tak wygląda mój domek. Kopuła. Tu oczywiście nie są moje. Góry. W najzimniejszy dzień w roku. <laughs>